Spraw środowiska. W sprawie innej kontrowersyjnej trasy wschodniej obwodnicy Warszawy nastąpiła natomiast zmiana ról. To nie minister środowiska, a minister rozwoju regionalnego zdecyduje ostatecznie, którędy będzie przebiegać. Joanna Wajda.
Ostatnie tygodnie dla mieszkańców podwarszawskiego Halinowa niewiele miały wspólnego z bajką.
W nocy na przykład jak śpię, mam okno otwarte, to słyszę, jak samochody jadą tą główną terespolską szosą. Ja słyszę. No jeszcze jak przyjdzie obwodnica.
Tu już się będą zaczynały estakady, będą się zaczynały rozjazdy i yy, droga, ta droga będzie przechodziła górą nad obwodnicą.
Za realizacją takiego wariantu w lutym opowiedział się minister środowiska.
Nie usłyszałem żadnego argumentu merytorycznego przemawiającego za tym, żeby ta obwodnica szła właśnie tędy. Na każdym z tym spotkaniu pan minister uświadamiał nas coraz bardziej, mieszkańców, że jest stroną w tej sprawie.
Obok rodzinnej miejscowości ministra Wesołej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku jest zarezerwowany teren pod budowę trasy szybkiego ruchu.
Ten wariant, który minister Szyszko próbuje zakwestionować, to jest wariant od dłuższego czasu wpisany do planu zagospodarowania przestrzennego.
Za tym rozwiązaniem optuje też Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Skoro są jakiekolwiek podejrzenia, że może urzędnik państwowy wysokiego szczebla wykorzystywać swoje stanowisko do tego, żeby osiągnąć korzyści, no to na litość Boga trzeba go z tego jak gdyby wykluczyć.
Teraz, zgodnie z postanowieniem premiera, opinię w sprawie przebiegu obwodnicy wyda minister rozwoju regionalnego Grażyna Gęsicka. Musi wybrać spośród trzech wariantów, ale ostateczną decyzję i tak podejmie wojewoda mazowiecki.
W każdej tej trasie są za i są przeciw dla, dla jej wyboru. W związku z tym naprawdę dzisiaj nie mogłabym powiedzieć, jakie ja mam preferencje.
Minister środowiska więcej czasu może więc poświęcić na jeszcze bardziej kontrowersyjną budowę obwodnicy Augustowa. Dziś spotkał się z unijnymi ekspertami od środowiska.
Niebezpiecznie jest wtedy, kiedy droga idzie przez, naprawdę przez miasto, jak teraz my mamy.
Eksperci byli w miejscu, w którym ponad miesiąc temu obozowali ekolodzy oraz we wsi Chodorki, przez którą miałby przebiegać lansowany przez ekologów wariant trasy.
A very special place.
To bardzo wyjątkowe miejsce, warto je zachować, trzeba znaleźć lepszą drogę dla obwodnicy.
Now it's important to found the best, the best road.
Ostatnie zdanie być może będzie należało do mieszkańców województwa. Podlaskie PiS zebrało ponad czterdzieści siedem tysięcy podpisów mieszkańców, którzy chcą referendum w sprawie obwodnicy. Joanna Wajda, Wiadomości.